Ta skuteczna technika pomoże Ci rozpocząć nawet najtrudniejsze zadania, których nie chce Ci się robić. I gwarantuję Wam, każdy już nieświadomie jej doświadczył i zauważył, że faktycznie działa. Osobiście zawsze sobie o niej przypominam, kiedy muszę zrobić coś trudnego, zrobić jakiś trudny projekt na studia, nauczyć się na egzamin, czy zadzwonić do tego trudnego klienta, którego już odwlekałem. Kiedy to zrozumiesz, nagle wszystkie inne rzeczy staną się o wiele łatwiejsze. Ta zasada została już sformułowana w 1687 roku przez jednego z najwybitniejszych umysłów historii, sir Isaaca Newtona. I pozostaje aktualna aż do dzisiaj, a pierwsze prawo Newtona mówi, że ciało, które pozostaje w spoczynku, nadal będzie pozostawać w spoczynku, a ciało, które pozostaje w ruchu, nadal będzie pozostawać w ruchu. Dlatego jeżeli leżysz na kanapie, no to prawa fizyki działają tak, że będziesz nadal leżeć na tej kanapie. Ale w momencie, kiedy zaczniesz coś robić, wykonasz ten jeden krok, zobaczysz, jak o wiele łatwiej ci będzie dalej to kontynuować. Przypomnij sobie, ile razy tak było, że odwlekałeś coś, ale w momencie, kiedy zacząłeś już to robić, to praca jakoś poszła. I to jest właśnie ta zasada. Ta siła to pęd, czyli momentum. Zobaczysz, jak o wiele prostsze będzie kontynuowanie danej czynności, kiedy już zaczniesz to robić. Dlatego, kiedy chcesz się uczyć, to odłóż ten telefon i zobaczysz, jak o wiele prostsza będzie nauka, kiedy usuniesz te wszystkie dystraktory. Dlatego zobaczysz, że bieganie jest o wiele prostsze, kiedy stawiasz już któryś krok, a nie kiedy dopiero zaczynasz to robić. W ten sposób przełamujesz opór, a budujesz pęd, który napędza cię dalej. A jeśli wciąż masz problem z rozpoczęciem działania, obejrzyj inny mój film o zasadzie 5 sekund. To prawdziwa magia i pomoże ci zacząć. A jeżeli chcesz budować życie na swoich zasadach, to zaobserwuj ten profil, bo nauczę cię, jak to zrobić.